Znajdujemy się w jednym z laboratoriów Zakładu Technologii Zgrzewania i Inżynierii Środowiska. Zajmujemy się łączeniem materiałów, tworzyw sztucznych, które są powszechnie stosowane w przemyśle motoryzacyjnym, jak i całkiem egzotycznych z punktu widzenia technik łączenia metodami spawalniczymi materiałów takich jak drewno i materiały drewnopochodne. Do tych technik służy nam stanowisko zbudowane w Instytucie Spawalnictwa w oparciu o nowoczesną zgrzewarkę wibracyjną. Prowadzimy badania i prace badawcze i wdrożeniowe nową techniką zgrzewania F S W. Jest to zgrzewanie doczołowe materiałów niespawalnych, najczęściej znanymi technikami spawalniczymi, czyli jakieś stopy aluminium, stopy miedzi. Zastosowanie tych nowych technik prowadzić powinno i prowadzi w zdecydowanej większości przypadków do znacznego skrócenia procesu wytwarzania, bez oczywiście zmniejszenia jakości. W skali kraju często są to bardzo nowe rozwiązania i dlatego bez e, informowania potencjalnych partnerów przemysłu, bez promocji nowych technologii, często one byłyby nieznane. Prace, które prowadzimy w Instytucie Spawalnictwa, przede wszystkim nakierowane są na opracowanie procesów technologicznych pod kątem potrzeb przemysłu. Jeżeli widzimy, że jest zapotrzebowanie jakiejś branży albo konkretnego przedsiębiorcy, no to podejmujemy pracę nad wytypowaniem odpowiedniej technologii, opracowaniem szczegółów, które są niezbędne do tego, żeby proces mógł później być stosowany w warunkach produkcyjnych.